Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Cichecki Mikołaj. Porozmawiajmy o sporcie. Moi drodzy, znów będę Wam opowiadał o sportach walki. Bohaterami tego odcinka będą Marcin Najman i także Mariusz Pudzianowski i Gola. Moi drodzy, w ostatnim czasie zastanawialiśmy się, z kim cesarz freak fightów zawar- zawalczy. Było kilka nazwisk. Miał walczyć z Binkowskim, także Boxdelem, również Sosnowskim, ale z żadnym z tych zawodników nie zawalczy. W swoim rodzinnym mieście, w Częstochowie, będzie walczył z Wojtkiem Golą. I to mnie, moi drodzy, zaskoczyło, że dojdzie do pojedynku z właścicielem Fame M M A. dwudziesta piąta gala w Częstochowie, czyli w rodzinnym mieście Najmana. No, ciekawie to się zapowiada. Obaj zawodnicy będą walczyć w formule w małych rękawicach, będą się boksować. Wojtek Gola powraca po pięciu latach do walki. No, ciekaw jestem, jak wypadnie. Pamiętamy, dwa razy wygrał, dwa razy przegrał. Jeżeli chodzi o cesarza freak fightów, Marcin wygrywał sześć razy, dziewięć razy przegrywał. No ja tu chciałbym, żeby jed-, jednak Najman wygrał ten pojedynek. Będę kibicował starszemu, choć Wojtek Gola jest młodszy, no ale długo nie walczył. Ciekaw jestem, jak to wszystko będzie wy-, wyglądało. No to jest pewnego rodzaju zaskoczenie, bo ja jednak bardziej byłem fanem walki jednego byłego boksera z drugim, na przykład właśnie Najman kontra Binkowski albo pojedynek z Dragonem, a tutaj coś takiego. W ostatnim czasie Marcin Najman przyzwyczaił nas do tego, że lubi tworzyć. Z jednej strony składał życzenia kobietom na Dzień Kobiet, następnie grał na gitarze, tworzył numer, do którego będzie wychodził do tej walki. Powiem Wam szczerze, no wpadało to w ucho. Ma ten talent do gry na gitarze. No od razu y, przypomniał mi się film Killerów, y, szczególnie ten drugi Killerów dwóch, tam gdzie Cezary Pazura grał na takiej gitarze. Swoją drogą też kiedyś grałem na gitarze, ale na tej takiej drewnianej, nie elektrycznej, a tutaj cesarz freak fightów gra na tej elektrycznej. No, powiedzmy sobie szczerze, jest to showman, nie tylko były sportowiec, były pięściarz, obecnie freak fighter, ale powiedzmy sobie szczerze, człowiek, który robi show. Cesarz Freak Fightów wielokrotnie mówił o tym, że tak na dobrą sprawę w tych pojedynkach walczy już nie w pełni zdrowy, no bo po tych wielu, wielu walkach ma jednak bark rozwalony, ale że jest showmanem, jest niesamowitą postacią. W związku z tym w tych freak fightowych organizacjach, freakach, no, daje radę, jeśli kiepsko walczy, ale za to jak potrafi to wszystko fajnie sprzedać. Ciekawe, czy Goli podskoczy puls. Pamiętamy, że ostatnio miał sto sześćdziesiąt. Będziemy mieli z jednej strony byłą gwiazdę Warsaw Shore. Moi drodzy, pamiętacie te pierwsze legendarne odcinki. Wojtek zasłynął z tego, że między innymi jest pasjonatem siłowni i także tych sportów ekstremalnych. Potrafił wywijać numery na rowerze, a potem stworzył Fame M M A Freaki. Można powiedzieć, że to jest pewnego rodzaju taki złoty interes. Zarobił na tym miliony. Później mógł się pokazać w kurtce Fendi, moi drodzy, jako sprawny poznański biznesmen. Fajnie to wszystko stworzył, ale tutaj się bardziej poje-, po-, spodziewałem pojedynku z Boxdelem Marcina Najmana, no bo pamiętamy, że obaj panowie są w konflikcie, a tutaj Najman, jak i Gola lubią się, więc, więc ta ich konferencja była śmieszna. Chciałbym, żeby Najman wygrał, ale pewnie Gola wygra. Tak to będzie wyglądało. Na pewno będzie śmiesznie, jeżeli chodzi o tą całą sytuację. Choć z drugiej strony pamiętajmy, to jest Częstochowa, to jest miasto Wojtka, może te ściany, kibice będą sprzyjać i sprawią, że cesarz freak fightów wejdzie na ten sam szczyt, zmobilizuje się i pokona młodszego przeciwnika. Wydawało się, moi drodzy, że może na tej gali zawalczy Mariusz Pudzianowski, że będzie pojedynek dwóch na jednego, ale niestety Pudzian Cały czas tak nas tutaj droczył się z nami, a jednak zostaje w K S W i również w kwietniu będzie walczył. Potwierdził to, że będzie mierzył się z Brytyjczykiem Eddiem Hallem, który potrafi pięćset kilo wyciskać w martwym ciągu. No, musi trochę zrzucić tej, tej, tej wagi. Ja czekam z niecierpliwością na ten pojedynek Pudziana. Już właśnie ten były strongman ma swoje lata, więc, więc pewnie w najbliższym czasie musimy się przyzwyczaić do tego, że Mariusz niedługo będzie kończył karierę. Tak to wszystko będzie wyglądało. Zarówno Najman, jak i Pudzianowski mają swoje lata i czas teraz na takie młode wilczki, na takich młodych zawodników, którzy zastąpią tych dwóch zawodników, ale cesarza freak fightów ciężko będzie zastąpić. Moim zdaniem Marcin Najman to już powoli powinien namaścić swojego takiego następcę, takiego showmana, no bo kiedyś, gdy zakończy tą karierę, to, to będzie go brakowało. Jestem ciekaw, co wy ogólnie o tym wszystkim sądzicie. Powiem wam szczerze, że gdy usłyszałem Gola kontra Najman, to, to się zdziwiłem. Będzie, będzie ciekawie, a jeżeli chodzi o walkę Pudziana z Hallem, to mnie to nie zaskoczyło. Jeżeli chodzi, moi drodzy, o takie sprawy bieżące, to w najbliższym czasie także skomentuję występ Kurzajewskiego i także Cezarego Trybańskiego, ale to zobaczymy, kiedy to zrobię, no bo pewnie w najbliższym czasie dużo będę o skokach nagrywał, bo tak coś czuję, że ta afera i praca komisji będzie sprawiała, że, będzie, że będę miał możliwość przedstawiać Wam stanowisko moje w, w tej sprawie. Będę dla Was komentował. Jeżeli chodzi o Marcina Najmana, moi drodzy, jestem ciekaw, co Wy ogólnie o tym wszystkim sądzicie, jakie rozstrzygnięcie przewidujecie w Częstochowie. Także jestem ciekaw, co sądzicie o Pudzianowskim i jego pojedynku. Wracając do tych czasów strongmanów, gdy zawody były transmitowane na Eurosporcie i T V N-ie, to ja zawsze lubiłem, jak była taka konkurencja, co trzeba było takie wielkie kamienie przenosić i, i właśnie Pudzian robił to jak Herkules, jak taki heros potrafił to podnieść. Było to coś niesamowitego. Albo ta konkurencja, gdzie Liną musiał ciągnąć tir bez, bez, bez przyczepy, albo jeszcze fajniejsza była taka, gdzie to można powiedzieć, że no to było takie jakby wyciskanie żołnierskie, kiedy, kiedy, kiedy taki wózek podnosił, a czasem bywało tak, że piękne hostessy, takie brunetki, blondynki rude, czasem w Sopocie, czasem w innych miejscach, gdzie te były zawody organizowane w Polsce, Pudzian czy Dymek podnosili, albo też właśnie ta konkurencja martwego ciągu mi się podobała. No to, to, to były piękne czasy, kiedy właśnie Dymek i Pudzianowski no, rywalizowali z tymi najlepszymi strongmanami. No, bardziej wolałem Pudziana oglądać, gdy no, w różnych miejscach na świecie, nawet tych egzotycznych, podnosił ciężary i wygrywał zawody. Jeżeli chodzi o ten pojedynek z Eddiem Hallem, jest dla mnie faworytem, no bo ma szesnaście lat doświadczenia, może jest starszy, ale jednak, jednak no to jest zawodnik doświadczony i tak mi się wydaje, że były strongman zwycięży z obecnym strongmanem, z Brytyjczykiem, który ma mniejsze doświadczenie, jeżeli chodzi o K S W. Jeżeli chodzi o pojedynek Najman-Gola, no to tutaj różnie może być. Na pewno Marcin zrobi show, a Gola, biorąc pod uwagę to, że przez pięć lat nie walczył, to, to, to może to zwyciężyć dzięki temu, że jest młodszym zawodnikiem, a Marcin Najman może znów jakiś numer nam wywinąć, albo cesarz zrobi to, co oczekują jego fani, czyli u siebie w domu zwycięży i zgodnie z tą zasadą, że jakby ściany pomagają gospodarzom, Najman zwycięży. Czekam na wasze opinie, co wy ogólnie o tym sądzicie. Jeśli wam podobał się mój materiał, dajcie łapkę do góry. Także pamiętajcie o tym, żeby udostępniać moje materiały. Dziękuję wam za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.